Hej, w tym poradniku chciałbym pokazać Wam stronę, z której możecie pobierać w sposób łatwy, prosty i przyjemny muzykę. Tutaj wpisujecie sobie tytuł lub wykonawcę piosenki, jaką chcecie pobrać. Ja tutaj skorzystam z tych, na przykład Weekend. Tutaj zatrzymamy. Praktycznie pod każdą piosenką mamy teledysk. Tutaj inne propozycje. Możemy pobrać plik mp3 od razu na komputer lub przez Java. Pobieramy plik mp3. Czekamy. I tu mamy mnóstwo propozycji. Właściwie chyba wszystkie. <laughs> Rozmiary plików, jakieś tam remiksy, Bóg wie co. Bierzemy sobie tą podstawową wersję. Przekierowuje nas na tą stronę i tutaj bez żadnego wpisywania jakichś kodów, Bóg wie czego, pobieramy plik. Bierzemy zapisz jako. Ja zapiszę na pulpicie. I to tyle. Przy okazji zapraszam do odwiedzenia mojego kanału lub ewentualnie subskrypcji. Cześć.